Dobra, czytamy sobie najpierw ustępy z książki Jehowych skierowanej dla młodzieży, która ma was pokierować, jak żyć godnie, jak ten, chodzić w relacje romantyczne, tak żeby się Jehowie podobało i tak dalej.
Co? Jedziemy!
Pytania młodych ludzi, praktyczne odpowiedzi. Są dwa tomy, obydwa są dostępne na j w kropka org, więc jeżeli utożsamiacie się z tą panią, albo z tym panem, albo ktokolwiek to jest, to być może znajdziecie sobie tutaj odpowiedzi na wasze pytania. Oczywiście będziemy to wertować z czatem i czat sobie może sugerować, co ciekawi, jakie macie pytania i być może Jehowa wam odpowie na wasze pytania. Także na start, przygotuj się do dorosłości. Jak możesz nabyć umiejętności potrzebne w dorosłym życiu? Sięgnij do książki Pytania młodych ludzi, praktyczne odpowiedzi, tom pierwszy. Zawarte w niej rady są oparte na praktycznych zasadach ze Słowa Bożego, Biblii. Księga ta już milionom ludzi pomogła radzić sobie z wyzwaniami, które niesie życie. Przekonaj się, że tobie też może pomóc. I z tej części dowiemy się o rzeczach takich jak rodzina, twoja tożsamość, w szkole i poza szkołą, seks, moralność, miłość, nałogi, czas wolny i wielbienie Boga. To jest taka piramida potrzeb, prawda? Od czego zaczynamy? Odblokować wam wiadomy dział? No jest dodatek dla rodziców, to ja sobie przeczytam potem. I myśl, strzec cię będzie umiejętność myślenia, chronić cię będzie rozeznanie. O, macie na start informację, kogo warto naśladować. Jakbyście się zastanawiali, jak zaczynacie sobie czytać, to macie informację, że możecie naśladować Jakuba, lat czterdzieści osiem, Hiob, lat dziewięćdziesiąt siedem, <laughs> Mojżesz, lat sto czterdzieści dziewięć, Rut, która ewidentnie mocno poszła w jakieś bardzo odświeżające maseczki, bo masz dwieście piętnaście lat i Tymoteusz dwieście osiemdziesiąt siedem. Prawdopodobnie to są strony, na których poczytamy sobie tę historię. Praktyczne odpowiedzi. Jak rozmawiać z rodzicami? Jak znaleźć przyjaciół? Dlaczego przygodny seks jest czymś złym? Dlaczego jestem taki smutny? Jeżeli zadajesz sobie takie pytania, nie jesteś w tym odosobniony. Jednak w zależności od tego, gdzie młodzi szukają na nie odpowiedzi, uzyskają krańcowo różne informacje. Żeby im pomóc znaleźć niezawodne rady, od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego w Przebudźcie się publikowana jest oparta na Biblii seria Młodzi ludzie pytają. W tej książce znajdziemy wskazówka, czy wiesz, że plan działania, zastanów się, moje przemyślenia, no i postaci biblijne, które warto naśladować. O, spis treści. Dlaczego moi rodzice się rozeszli? Czemu to jest dwudziesta ósma strona już? <laughs> Okej, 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 okej. Damn. Jak oprzeć się pokusie? Strona sześćdziesiąta czwarta. Jak się ubierać? siedemdziesiąta siódma. A może po prostu ze sobą skończyć? Strona dziewięćdziesiąta ósma. Kolej poza szkołą. Czy rzucić szkołę? Okej. Rozdarty między kulturami. Jak sobie radzić? Jak wyjaśnić biblijny pogląd na homoseksualizm? Ciekawe. Odblokowałem wam czat. Idziemy na stronę sto sześćdziesiątą piątą. Jak wyjaśnić biblijny pogląd na homoseksualizm? Podczas ceremonii wręczania nagród dwie popularne aktorki witają się na scenie namiętnym pocałunkiem. Uhuhu. Początkowo publiczność jest zszokowana, ale po chwili reaguje głośnym aplauzem. Środowisko gejowskie mówi o sukcesie.
Nie no, to jest za mocne. Potężny sukces. Big Gay się ucieszył. Z kolei sceptycy nazywają to gestem pod publiczkę. W ciągu następnych dni nagrania tego pocałunku wielokrotnie pojawiają się w wiadomościach telewizyjnych i stają się hitem internetu. Jak ilustruje powyższe zdarzenie, rzadko kiedy w mediach powstaje większa wrzawa niż wtedy, gdy ktoś znany ujawnia, że ma odmienną orientację seksualną. Niektórzy podziwiają takie osoby za odwagę, a inni potępiają za rozwiązłość. Istnieje też duża grupa ludzi, która po prostu uznaje homoseksualizm za alternatywny styl życia. Kiedy chodziłem do szkoły, opowiada dwudziestojednoletni Daniel, nawet osoby hetero uważały, że jeśli masz problem z zaakceptowaniem homoseksualizmu, to jesteś nietolerancyjny i uprzedzony. Ej, czajcie, że tak mu to zaryło głowę, że musiał o tym napisać do książki? Poglądy na temat homoseksualizmu różnią się w zależności od kraju i często zmieniają z upływem czasu, ale chrześcijanie nie dają się unosić tu i tam każdym wiatrem nauki. Efezjan cztery czternaście. Podzielają w tej sprawie pogląd biblijny. Jaki więc punkt widzenia na homoseksualizm przedstawia Biblia? I jak możesz reagować, gdy starasz się żyć według zasad w, z, zawartych w niej zasad moralnych, a ktoś oskarża cię o uprzedzenia, dyskryminację czy wręcz homofobię? Zobaczmy, jak odpowiadać na najczęstsze pytania i zarzuty. Ej, czyli legit to będzie rozdział o tym, jak się bronić przed tym, że ktoś cię nazywa homofobem. Co na temat homoseksualizmu mówi Biblia? Z księgi tej jasno wynika, że Bóg pozwolił na stosunki seksualne e, jedynie mężczyzny z kobietą i, w, i to wyłącznie w obrębie małżeństwa. No i tutaj przypisy. Potępiona w Biblii rozpusta dotyczy zarówno kontaktów homoseksualnych, jak i pozamałżeńskich kontaktów heteroseksualnych. Czy wiesz, że wśród pierwszych chrześcijan były osoby, które wcześniej uprawiały homoseksualizm, ale zdołały z nim zerwać i dzięki temu w oczach Boga stały się czyste? <laughs> Wspaniała jest to książka. Co myślisz o homoseksualistach? Nie jestem do nich uprzedzony jako do ludzi, ale nie pochwalam ich postępowania. Pamiętaj, ale to jest to, to co masz odpowiedzieć? Chyba tak. Pamiętaj, jeżeli kierujesz się w życiu biblijnymi zasadami moralnymi, jest to twój wybór i masz do niego pełne prawo. Nie wstydź się swoich poglądów. Kocham to, że jakby to jest jakby twoje poglądy, twój <laughs> wybór, ale wy macie przestać. Czy chrześcijanie nie powinni traktować z szacunkiem wszystkich ludzi bez względu na ich orientację seksualną? Oczywiście, że tak. W Biblii czytamy: szanujcie ludzi wszelkiego pokroju. A zatem chrześcijanie nie są homofobami. Odnoszą się życzliwie do wszystkich, nie wyłączając gejów. Mateusza siedem na dwanaście. Czy twój pogląd na homoseksualizm nie świadczy o nietolerancji? Nic podobnego. Ej, oni z góry zakładają, jaki masz pogląd, by the way. Nic podobnego. Nie akceptuję homoseksualnych czynów, ale do ludzi nic nie mam. <laughs> Mógłbyś też dodać. Tak, to jest w ogóle tutorial, jak macie, jakie opcje dialogowe macie wybrać w momencie, jak, jak ktoś was oskarży o homofobię. Nic podobnego, nie akceptuję homoseksualnych czynów, ale do ludzi nic nie mam. To jest jak z paleniem papierosów. Jak wiesz, ja nie palę i wręcz nie znoszę dymu papierosowego, ale dajmy na to, że ty palisz i masz do tego zupełnie inny stosunek. Gdyby tak było, nie byłbym do ciebie uprzedzony i jestem przekonany, że ty nie byłbyś uprzedzony do mnie, prawda? Czyli geje są jak papierosy? Czujesz ulgę, jak jakiegoś spalisz, czy do czego zmierzamy?
Podobnie jest z odmiennymi poglądami na homoseksualizm. No nie wiem, no stary, ja próbuję interpretować tekst. Nie wiem, może źle interpretuję. A to papierosy są jak geje. Może, że uzależniające, nie wiem. Czyż Jezus nie głosił tolerancji? Czy w takim razie chrześcijanie nie powinni mieć liberalnego stanowiska w sprawie homoseksualizmu? I w jednym, i w drugim. No nie, nie, nie będę tego... Czy geje dają raka płuc? Opanujmy niektóre żarty. To jest publiczna transmisja. Co myśleć o biseksualizmie? To chyba Wojtek napisał ten list.
Dwudziestostronicowy dokument świadczący o tym, że nie jestem osobą biseksualną.
Chociaż do biseksualizmu przyznają się zarówno mężczyźni, jak i kobiety, wygląda na to, że coraz większą popularnością cieszy się on wśród dziewczyn. Niekiedy w grę wchodzi ciekawość. czterdziestodwuletni Wojtek mówi, jeżeli wszędzie jest o tym głośno, telewizja, filmy i piosenki lansujące całujących się mężczyzn, nastolatki będą chciały tego spróbować, zwłaszcza jeśli nie widzą w tym nic złego. W innych przypadkach w grę może wchodzić zau- zauroczenie osobą tej samej płci. Na imprezie poznałem dwie biseksualistki, opowiada czterdziestodwuletni Wojciech. Później dowiedziałem się od koleżanki, że wpadłem im w oko. O Jezus Maria. Mocny jest ten tekst. Warto jednak wiedzieć, że zainteresowanie osobami tej samej płci często jest tylko przejściowe. Przekonała się o tym zarówno Wiki, jako szesnastoletnia Lizette, która mówi: gdy zwierzyłam się ze swoich uczuć rodzicom, zrobiło mi się lżej. Poza tym na lekcjach biologii dowiedziałem się, że okres dorastania charakteryzuje się burzą hormonów. Aha, to wam przejdzie, czat. Nawet jeśli w grę wchodzi coś silniejszego niż przejściowe uczucia typowe dla okresu dorastania, pamiętaj, że Biblia stawia przed tobą realny cel. Możesz świadomie powstrzymywać się od ulegania niewłaściwym pragnieniom, niezależnie od ich rodzaju. Ej, mam wrażenie, że bardziej zjechali biseksów niż gejów. Tak szczerze. Homoseksualiści nie mogą zmienić swojej orientacji, już tacy się urodzili. Biblia nie wypowiada się, czy homoseksualizm ma podłoże biologiczne, choć przyznaje, że pewne skłonności są głęboko zakorzenione. Rzymian siedem dwadzieścia trzy. Nawet jeśli niektórzy odczuwają pociąg do osób tej samej płci, Biblia nakazuje chrześcijanom wystrzegać się homoseksualnych czynów. Podpowiedź. Zamiast wdawać się w dyskusję o przyczynach homoseksualnych skłonności, podkreśl, że Biblia zabrania homoseksualnych praktyk. Mógłbyś posłużyć się następującym przykładem. Wiele osób twierdzi, że agresja może być uwarunkowana genetycznie i dlatego niektórzy mają skłonności do takich zachowań, Przysłów dwadzieścia dziewięć dwadzieścia dwa, a jak może wiesz, Biblia każe się wystrzegać wybuchów gniewu, Psalm trzydzieści siedem i osiem i Efezjan cztery trzydzieści jeden. Czy to wymaganie jest niesprawiedliwe tylko dlatego, że niektórzy mogą mieć skłonności do agresji? Czyli okej, najpierw porównywaliśmy gejów do, do, do uzależnienia od papierosów, teraz porównujemy gejów do y, bycia gejem do problemów z agresją, że masz genetyczne tendencje do agresji i musisz się opanować, więc opanuj też genetyczne tendencje do bycia <laughs> gejem. Jeden chłopak ze szkoły nie cierpiał mnie za to, że nie pochwalałam jego stylu życia, ale kiedy mu wyjaśniłam, że nie odrzucam go jako człowieka i kiedy zrozumiał, że patrzę na homoseksualizm tak samo jak na każdą inną formę niemoralności, zaczął mnie szanować. sto procent się to wydarzyło. Jak na pewno jak powiedziałaś mu, że traktuje to jako niemoralność, to stwierdził, kurde, teraz rozumiem twoją perspektywę. Dziękuję, że przyznałaś mi się do swoich uczuć. Będę cię wspierał w twojej decyzji. Jezu... Nikt ci nie każe być gejem, ale powinieneś zmienić swój stosunek do homoseksualizmu. Załóżmy, że ty akceptujesz hazard, a ja nie. Byłoby to rozsądne, gdybyś nakłaniał mnie do zmiany poglądów tylko dlatego, że na świecie są miliony <laughs> hazardzistów. Czyli tak, geje są jak papierosy, ludzie, którzy mają problemy z agresją i wielbiciele gamby.
Auto, automaty to jest podstawa. We wtorek? We wtorek muszą być automaty.
Na tym etapie, na tym etapie. Dziękuję, że mi to wyjaśniliście. Jeśli ktoś będzie twierdził, że biblijny pogląd na homoseksualizm jest staroświecki, powiem bajo jajo stara ruro. Żeby wykazać, że nie akceptuję homoseksualnych czynów, ale do ludzi nic nie mam, powiem utkaj laska. Sprawy, o które zapytam rodziców. Pamiętaj, homoseksualiści, podobnie jak większość ludzi, kierują się w życiu pewnymi normami etycznymi. To mnie pociesza bardzo. I potępiają na przykład nieuczciwość, niesprawiedliwość czy wojny. Dzięki, że mi to wyjaśniliście. Myślałem, że homoseksualiści kochają wojny. Chociaż nie, bo spada populacja mężczyzn. To jak jest homoseksualista gej, to może go to denerwować. Bóg zakazuje nie tylko takich rzeczy, ale też niektórych zachowań seksualnych, chociażby homoseksualizmu. Biblia nie żąda od ludzi zbyt wiele, ani nie propaguje uprzedzeń. Po prostu tym, którzy odczuwają pociąg do tej samej płci, jak również tym, którzy odczuwają pociąg do przeciwnej, stawia identyczne wymagania. Uciekajcie od rozpusty. W gruncie rzeczy miliony osób heteroseksualnych pragnących trzymać się zasad biblijnych przejawia panowanie nad sobą pomimo różnych pokus. Aha. W następnym rozdziale. Nie jedna dziewczyna myśli, że uprawiając seks z chłopakiem stanie się mu bliższa, nic bardziej, nic bardziej mylnego. Że seks nas do siebie zbliży. Pomyśl, jakie negatywne konsekwencje może pociągnąć ze sobą seks przedmałżeński i zapisz je poniżej w trzech punktach. Macie jakieś pomysły, czat? Spójrz teraz na swoje notatki. Być może przyszły ci na myśl choroby przenoszone drogą płciową, niechciana ciąża lub utrata Bożego uznania. Ciąża. Czy wiesz, że zbliżenie fizyczne zwiększa prawdopodobieństwo, że chłopak rzuci dziewczynę i zwiąże się z inną? To brzmi, jakby było w ogóle z dupy wyssane, tak by the way. Jak wiele rzeczy tutaj, tak swoją drogą. W sensie to, okej, a jeżeli jakaś para jest ze sobą bardzo długo i po prostu nie bierze ślubu i ze sobą ten teges, to znaczy, że co? Młodzi ludzie, którzy zdecydowali się na seks przedmałżeński, zazwyczaj mówią, że tego żałują. Po fakcie obie strony zaczynają się zastanawiać, kto był przede mną. Nie wiem, czy tak... W sensie T B H, wydaje mi się, że większość ludzi tego nie robi, jak pokonuje jakieś takie podstawowe niepewność siebie, czy coś takiego. W głębi duszy wiele dziewczyn woli mieć kogoś, kto by je chronił, a nie wykorzystywał. Z kolei niejeden chłopak przekonuje się, że gdy dziewczyna mu ulegnie, staje się dla niego mniej pociągająca. W kontaktach z osobami płci przeciwnej warto trzymać się następującej zasady: nie rób niczego, czego byś nie zrobił w obecności rodziców. Dobra, ale bo to tworzy nam pewne, to tworzy nam pewne logiczne dziury, no nie? Czyli zakładając, że jakby rodzice pochwalą wzięcie ślubu, spoko. Czy noc poślubna przy rodzicach jest git? Czy jakby kiedy, kiedy w końcu można? Czemu ro- Co? Dzięki chrześcijańskim zaletom zyskujesz na atrakcyjności. Okej. Ceń swoją wartość, nie roztrwoń tego, co jest twoim atutem. W towarzystwie osoby płci przeciwnej muszę unikać następujących sytuacji. Żeby się odzywała, gadać syby mogę z chłopakami. Jeżeli osoba płci przeciwnej zaproponuje mi spotkanie sam na sam, powiem: pół, trudne wylosowało.
Oj, trudne, trudne się wylosowało.
Jesteś tego pewna? Przyjdź z mamą. To też może być dobre. Przyjdź z mamą, laska. Sprawy, o których zapytam rodziców. Jak się liczy pit, jest dobre. O. Uprawianie seksu przed ślubem jest jak robienie wycieraczki z pięknego obrazu. Oh my god. Ja rozumiem, że ktoś jest bardziej tradycyjny, konserwatywny, ale to jest trochę przegięte w drugą stronę, bardzo przegięte w drugą stronę, no już litości. Dlaczego nie mam powodzenia u chłopaków? Dałam mu do zrozumienia, że chłopaki za mną szaleją. Niech wie, że się podobam. Śmiał się, gdy mu opowiadałam, jak głupiutkie potrafią być moje koleżanki. Na pewno widzi, że jestem dziewczyną na poziomie. Parę razy udowodniłam mu, że nie ma racji, a to nie można tego robić, tak? Ciekawe, kiedy się ze mną umówi. Wygląda nieźle, ale jest taka pusta. Prawie nie daje mi dojść do głosu, a kiedy wreszcie coś powiem, zaraz mnie poprawia. Nic, tylko się ewakuować. Martwisz się, że nie masz powodzenia? Nie ty jedna. To problem wielu dziewczyn, nawet tych, których byś o to nie podejrzewała. Na przykład Joanne jest atrakcyjna, bystra i elokwentna. Przyznaję jednak, często wydaje mi się, że nie robię na chłopakach wrażenia. Gdy jakiś wpadnie mi w oko i nawet się mną zainteresuje, później wycofuje się i unika kontaktu. Co mężczyznom podoba się u kobiet, a co ich odpycha? I jak możesz zwrócić na siebie uwagę porządnego chłopaka? No dobra, zaczynamy. Po pierwsze, poznaj samą siebie. Gdy weszłaś w okres dojrzewania, prawdopodobnie zaczęłaś bardziej się interesować chłopakami i być może nie jeden ci się spodobał. To naturalne. Potrzebujesz sporo czasu, żeby rozwinąć sobie wartościowe cechy, przeobrazić sposób myślenia, wyrobić sobie zdanie w różnych ważnych kwestiach, a także osiągnąć chociaż niektóre własne cele. Czyli takie git good, prawda? Rozwijajcie swoje perki. Takie, takie brawo z tego wyszło, no. Co mówią chłopaki? To jest dosłownie jak w Brawo. Podoba mi się, gdy dziewczyna potrafi wyrobić sobie własną opinię na jakiś temat. Gówno prawda, James, gówno prawda. Bo właśnie się dowiedzieliśmy, że jeżeli cię poprawia i ma jakieś tam wyrobione poglądy, wyrobioną opinię, to trzeba się ewakuować. Także jakby masz mieć wyrobione poglądy, ale masz mieć wyrobione poglądy w taki sposób, żeby się pokrywały z poglądami twojego męża. Krótka piłka. Fakt. Ładna dziewczyna od razu wpada mi w oko, ale jeśli nie ma sprecyzowanych wartościowych celów, zauroczenie szybko mija. Jeżeli natomiast wie, czego chce od życia, zwłaszcza gdy już jakieś cele osiągnęła, to robi wrażenie. Damien.
Robi wrażenie.
Uroda to za mało, bo czuję się nieswojo z kimś, kto mówi tylko to, co chce usłyszeć, mówi Darren. Co myślisz o powyższych wypowiedziach? Yy, białorycerzyki gadają głupoty, tak naprawdę chcą się przypodobać.
Naucz się szanować innych. Tak jak ty chcesz być kochana, tak mężczyźni pragną być szanowani. To nie przypadek, że Biblia każe mężowi kochać żonę, a żonie mieć głęboki respekt dla swojego męża. O, jest sondaż. Rzecz ciekawa, w pewnym sondażu ponad sześćdziesiąt procent spośród setek młodych mężczyzn przyznało, że bardziej ceni szacunek niż miłość. W grupie starszych mężczyzn siedemdziesiąt procent. Okazywanie szacunku nie pozbawia cię prawa do posiadania własnego zdania, ale sposób, w jaki je wyrażasz, najprawdopodobniej decyduje o tym, czy zrazisz mężczyznę, czy też pozyskasz jego sympatię. Jeżeli ciągle kwestionujesz jego słowa albo go poprawiasz, może dojść do wniosku, że go nie szanujesz. Jeżeli natomiast liczysz się z jego zdaniem i chwalisz to, co ci się podoba w jego punkcie widzenia, zapewne i on będzie cenił twoje poglądy. Czyli nie mów mu swoich poglądów, czyli miej swoje poglądy, ale jego poglądy muszą być tymi, które są <laughs> mówione na głos, bo jeżeli powiesz, że twoje poglądy na przykład nie są takie jak jego poglądy i nie będziesz mu tak, nie będziesz mu potakiwać, no to głupio, no to się poczuje nieszanowany. Miłość i szacunek są jak dwa koła w rowerze, oba są niezbędne. Co mówią chłopaki? Uważam, że szacunek to najważniejsza sprawa na początku znajomości. Miłość może się zrodzić później. Okej. Co myślisz o powyższych wypowiedziach? Wymyśliliście je. Ubieraj się skromnie i dbaj o higienę. Nie przesadzaj z makijażem. Ważne. Zbyt ostry może wysyłać błędny sygnał, że jesteś próżna albo próbujesz desperacko zwrócić na siebie uwagę. I Ryan mówi: lubię, gdy dziewczyna ma miły ton głosu, zadbane włosy i ładnie pachnie. Kiedy spodobała mi się śliczna dziewczyna, ale ponieważ była na bakier z higieną, czar prysł. Nikolas mówi, że się nie zainteresuje na poważnie. Nie flirtuj. Kobiety potrafią niesamowicie działać na mężczyzn. Potęga kobiecego wdzięku może prowadzić do dobrego i do złego.
Cześć wuja, poproszę o blesa na odblokowanie seksu, bo szczęścia póki co nie miałam.
Blesik.
Dlaczego nie mam powodzenia u chłopaków?
No to przeczytaj sobie.
Smutna buźka.
Higienę, musisz myć się częściej, sorry. <laughs> Tak piszę tutaj. Czy wierzy, jeśli ciągle się domagasz, żeby chłopak okazywał ci niepodzielną uwagę, możesz popsuć wasze wzajemne relacje. Znaczy, no dawanie sobie przestrzeni jest akurat uniwersalnie jak normalną rzeczą, co nie? Nie jest to żadna zła porada. Cecha, nad którą popracuję, mycie się. Sprawy, o których zapytam rodziców. Czy mogą przestać się kłócić? <laughs> Wdzięk bywa fałszywy, a uro, uroda próżna. Lecz niewiasta, która boi się Jehowy, ta zapewnia sobie sławę. Znaj swoją wartość. Dobra, dla chłopaków. Co muszą robić chłopaki? Niech wam będzie. To muszą robić chłopaki, żeby się spodobać. Dbaj o dobre maniery. Twoje wnętrze jest ważniejsze niż wygląd. Czyli chłopak się nie musi myć. <laughs> Panowie, wygraliśmy.
Yes! Hell yeah!
Co mówią dziewczyny? Podoba mi się, że gdy chłopak dba o dobre maniery, zarówno w drobnych sprawach, na przykład otwiera mi drzwi, jak i w rzeczach ważniejszych, gdy jest życzliwy i wyrozumiały nie tylko dla mnie, ale też dla mojej rodziny. Razi mnie, gdy ktoś, kogo dopiero poznałam, mówi Kasia, zadaje mi zbyt osobiste pytania w rodzaju, czy już z kimś chodzisz, albo jakie masz cele w życiu. To trochę bezczelne, aż mnie wtedy skręca. Ej, jakie masz cele w życiu jest dziwnie sformułowane, ale zadać pytanie typu, nie, jak jesteście młodzi na przykład, kim chcesz być w przyszłości, gdzie chcesz pracować, co chcesz robić, co, co, jak sobie wyobrażasz przyszłość, no nie? To nie jest generalnie nic złego, to jakby jak się ktoś o to obrazi, no to tak trochę dziwnie z tej strony, nie wydaje mi się. Ej dziewczyny, to, to jest niegrzeczne, jak ktoś was o to pyta? Jak was Podchodzi do was taki Rizzler z brokułem na głowę, głowie i was pyta, czym chciałabyś się zajmować. Wydaje mi się, że to jest nawet odświeżające, prawda? Że jest to, jest to dużo lepsze niż dziewięćdziesiąt procent innych tekstów. Dziewczyny mówią, że jest okej. Dbaj o higienę osobistą, czyli jednak, niestety, też musicie mieć dupę. Dobre maniery nie są jak garnitur, który wkładasz na jakąś okazję, a po przyjściu do domu zdejmujesz. Chłopcy myślą, że aby zapunktować u dziewczyn, muszą jakoś szczególnie się ubierać albo wyglądać. Choć jest w tym trochę prawdy, to moim zdaniem na wielu dziewczynach większe wrażenie robią pozytywne cechy osobowości. <laughs> Co mówią dziewczyny? Kelly mówi, kiedyś interesował się mną chłopak, który miał strasznie nieświeży oddech. Po prostu nie mogłam tego znieść. Rozwijaj sztukę konwersacji, bądź odpowiedzialny. Zapytaj kilku dojrzałych dorosłych, jaka umiejętność ich zdaniem najbardziej liczy się u młodego mężczyzny i zastanów się, czy nie powinieneś nad nią popracować. Okej. Uszanuj decyzję dziewczyny. Nie flirtuj. Obydwoje mają nie flirtuj napisane. Jakbyś zdefiniował miłość, to jednak piękna rzecz.
Czyli jakbyśmy byli gejami, to byś na mnie poleciał, bo mam
Nie, już dawno spadłem. Młodzi, którzy lekko podchodzą do związków i lubią skakać z kwiatka na kwiatek, w pewnym sensie przygotowują się do rozwodu.
Okej.
Obfite wody nie zdołają zgasić miłości, ani jej nie zmyją rzeki. Właśnie też nie wiem z kim. W sensie, że tak przyszłościowo chyba sobie wyrabiają perki.
Kusi mnie, żeby zobaczyć, co piszą o...
Czy jestem uzależniony od mediów elektronicznych? dwieście pięćdziesiąt dziewięć strona. Kocham, kocham, kocham es em esy! To najwspanialszy wynalazek! Zupełnie zawładnęły moim życiem, mówi Alan. Kocham es em esy! Alan, stary, jakby ja ci nie pokażę mediów społecznościowych, bo to cię może dosłownie zniszczyć. Kiedy twoi rodzice byli nastolatkami, media elektroniczne znajdowały się jeszcze w powijakach. Przeciętny człowiek miał dostęp jedynie do radia i telewizji. Nie no, mieli już internet i komputery w przypadku młodych, młodych rzeczywiście. Tak mi się wydaje. Czy wiesz, że wszystkie zdjęcia, komentarze, które teraz zamieszczasz w internecie, mogą po latach być dostępne dla twoich potencjalnych pracodawców lub innych osób? To się liczy tego, co wy piszecie na czacie, tego całego smrodu, który tutaj zostawiacie. Jaka jest twoim zdaniem rozsądna ilość czasu, którą można poświęcić dziennie na korzystanie z mediów elektronicznych? dwanaście godzin. Czy wiesz, że żeby nie stracić kontroli nad korzystaniem z telefonu, wyjaśnij znajomym, że nie zawsze będziesz od razu odpowiadać na ich es em esy. Wydaje mi się, że znajomi trochę ogarniają, to sobie zdają z tego sprawę po prostu. Boże, oni tu mówią o uzależnieniu od telewizji. Jezus Maria. Czego ta lewica nie wymyśli? Oni tutaj gadają o es em esach i telewizji. To jest tak outdated. Jak się ubierać? Jak się zastanawiacie, jak się ubierać, to zaraz się dowiemy, jak się ubierać. Natalia jest gotowa do wyjścia. Mhm. A tymczasem jej rodzice nie wierzą własnym oczom. Pojebane! Co ona zrobiła? Chyba nie masz zamiaru pójść tak ubrana, rzuca tata. I mean, ja nie wiem, czy to jest jakiś kontrowersyjny strój. A czemu nie? Odpowiada zdziwiona Natalia. Przecież idę z dziewczynami do centrum handlowego. Na pewno nie w tym stroju! Wtrąca mama. Ale mamo, mówi jej błagalnym tonem Natalia. Wszyscy tak chodzą. A poza tym, poza tym ten ubiór coś wyraża. I właśnie to, co wyraża, nam się nie podoba. Kategorycznie oznajmia ojciec. Idź się przebrać, moja panno. W przeciwnym razie nigdzie nie pójdziesz. Eee, kłótnie o ubranie to nic nowego. Gdy rodzice byli w twoim wieku, być może toczyli podobne boje ze swoimi rodzicami i zapewne czuli się wtedy tak jak ty dzisiaj.
Teraz jednak stoją po drugiej stronie barykady i po raz, i raz po raz dochodzi między wami do starć na tym tle. Ty mówisz, to jest wygodne. Rodzice mówią, to jest niedbałe. Ty, to jest szałowe! Młodzież tak dzisiaj mówi, no nie? Mamo, mamo, ta bluzka jest szałowa! Jezus Maria. Jakby bardzo widać, że te książki piszą pewnie ludzie w wieku sześćdziesięciu siedemdziesięciu lat. To jest nowa stosunkowo publikacja, to jest odświeżana publikacja, co nie? Oni, jak, oni powinni wiedzieć cokolwiek. To jest za pół darmo, ty mówisz, a rodzice i nic dziwnego. Przecież nieźle poskąpili materiału. <laughs> O Boże. Waszą ozdobą niech nie będzie noszenie szat wierzchnich, ale niech nią będzie ukryta osoba serca. Nie noś ubrań, które eksponują seksualność. W takich rzeczach sprawiałbyś wrażenie osoby gotowej na wszystko lub egocentrycznej. Dziecko ma trzydzieści lat, a rodzice siedemdziesiąt po tej mowie? Tak, dosłownie. O, jest poradnik. Dlaczego ci się ubranie podoba? Prawdopodobna reakcja rodziców i czego mogą dotyczyć zastrzeżenia rodziców. Dostrzegam, że rodzice pod jakimiś względami mogą mieć rację. Czy dałoby się coś zrobić, żeby to ubranie przestało budzić zastrzeżenia? A co z chłopakami? Zasady biblijne omówione w tym rozdziale odnoszą się również do chłopaków. Bądź skromny, niech inni dostrzegą ukrytą osobę serca, twoje prawdziwe wnętrze. Gdy wybierasz ubranie, zadaj sobie następujące pytanie. Co ono o mnie powie? Czy właśnie taką osobą naprawdę jestem? Pamiętaj, że ubiór to sposób wyrażenia siebie. Upewnij się, czy to, co nosisz, faktycznie wyraża uznawane przez ciebie wartości. Pytania rodziców, strona dwieście osiemdziesiąt dziewięć. O! Banger! Czy pozwolić dziecku grać w gry elektroniczne? Od czasu, kiedy byłeś nastolatkiem, gry elektroniczne przeszły ogromną metamorfozę. Co możesz zrobić, żeby twoje dziecko umiało rozpoznawać i omijać związane z nimi zagrożenia? Z pewnością na niewiele zda się potępienie w czambuł, co?
What?
Wszystkich gier lub twierdzenie, że są kompletną stratą czasu. Pamiętaj, że nie wszystkie budzą zastrzeżenia. Prawda jest jednak, że mogą uzależniać, prawdą. Dlatego przeanalizuj, ile czasu dziecko spędza przed monitorem. Ej, i tak się trochę otworzyli chyba, jak pozwalają już grać w gry. Tylko zależy jakie gry. Dobra, trzeba się dowiedzieć, w co grają twoi koledzy, dlaczego i co się dzieje w grze. Niektórzy grają w grę, żeby gadać z kolegami, ale gry mogą być pełne przemocy lub podtekstów seksualnych, co? Dlaczego to jest kolosan przytoczone? Nie pozwalaj mu grać poza zasięgiem twojego wzroku, na przykład w jego pokoju. Ustal podstawowe zasady. Nie, no pewnie nie chodzi o szachy. Znaczy szachy na pewno pozwalają, ale wydaje mi się, że zakładam, że są jakieś gry, które są git. Niezależność, ile dać swobody, co zrobić, jeśli dziecko chce rzucić szkołę, czy dziecko jest przygotowane do opuszczenia domu, jak rozmawiać z dzieckiem o Shreksie. Oh God. Obecnie dzieci bardzo wcześnie słyszą o Shreksie. Biblia już dawno temu zapowiedziała, że w dniach ostatnich nastaną krytycznie, krytyczne czasy trudne do zniesienia. Ludzi żyjących w tym okresie charakteryzowano jako niepanujących nad sobą, miłujących bardziej rozkosze niż Boga. O tym, Że to proroctwo się sprawdza, świadczy między innymi moda na przygodny seks. Choć dzisiejszy świat bardzo się różni od świata, w którym ty dorastałeś, niektóre problemy się nie zmieniły. Nie musisz więc czuć się przytłoczony czy przerażony z powodu szkodliwych wpływów wywieranych na twoje dziecko. Bądź raczej zdecydowany wspierać je w działaniach, do których dwa tysiące lat temu zachęcał współwyznawców apostoł Paweł. Nałóżcie całą zbroję od Boga, żebyście mogli stać niewzruszenie wobec machinacji diabła. Ja nie wiem. No tak odpowiedzieli, że nie odpowiedzieli. Dobra, podsumowując, przeglądając na szybko, standardowe pierdoły. No, powiem tak, standardowe pierdoły. Nie jestem zszokowany tym, co przeczytałem, bo już dużo widziałem na J W. Nie jest to banger typu Nita i Jade albo Piotruś i Zosia, e, więc jakby to, to mieli swoje lepsze, lepsze próby rozmawiania z młodymi. Uważam, że jak na, porównując to na przykład do Piotrusia i Zosi, jest to po prostu strasznie nienowoczesne, no nie? Jest to jakaś bardzo archaiczna metoda na rozmowę z nimi, z młodymi w sensie. Przygotowano to do druku w marcu dwa tysiące szesnastego, to jest wydanie z dwa tysiące jedenastego, okej, to, to, to trochę broni, myślałem, że jest kapkę nowsze, więc yy, jakby, ale nawet na dwa tysiące jedenasty rok to, to jest bardzo archaiczne. Najbardziej przy gejach pojechali, tam robiąc po, wszystkie możliwe porównania, żeby tylko nie, nie powiedzieć na temat. No powiem tak, jak młody człowiek dostanie taką książkę, to o ile nie jest bardzo w tym uniwersum, nie jest w sto procent wkręcony w tylko i wyłącznie treści z J W, to myślę, że się po prostu wymęczy strasznie.